Witajcie widzowie, mam nadzieję, że u was wszystko dobrze, bo dzisiaj zapowiada się naprawdę fajny odcinek. Otworzymy sobie paczki, w tym paczki za hybrydy ligowe i narodowe. Spróbujemy awansować do szóstej ligi, ukończymy ewolucję Nuneza, no i będziemy zbierali pieniądze na tego oto pana. Jako że niektórzy pewnie oglądają mnie po szkole w trakcie obiadu, to życzę smacznego. Zacznijmy od tego, co zajmie nam najmniej czasu, czyli odbierzmy ewolucję Nuneza. I czy wygląda on teraz lepiej? No troszeczkę tak. Ogółem dostał plus jeden overalla, strzały plus trzy. No i teraz ma osiemdziesiąt trzy strzałów, dziewięćdziesiąt tempa. Kurczę, no powiem wam, że trzymam go trochę z tego względu, że on potrafi się tam przepchać w tym ataku. Wygraj dwa mecze w trybie Rush, Rivals lub Squad Battles na poziomie minimum nowicjusz, korzystając z karty piłkarskiej z aktywną ewolucją. Myślę, że damy radę. Chyba że trafimy za moment jakiegoś fajnego zawodnika z naszych paczek, bo troszkę ich tutaj jest i jeżeli trafimy takiego Rashforda na przykład, no to nie będziemy przejmować się Nunezem. Mamy złotą paczkę piłkarską premium, jeden gwarantowany osiemdziesiąt plus oraz trzy gwarantowane rzadkie. Dobra, od razu przechodzimy do tego, co my tutaj mamy. Ach, skip, to już, to już nie te czasy, że się ogląda takie rzeczy. No i w sumie miałem rację, że to pominąłem. Jest Cavani, tak z sentymentu, ale, ale no nic poza tym. dwanaście złotych kart, w tym jedna gwarantowana o ocenie osiemdziesiąt dwa oraz sześć gwarantowanych rzadkich kart. To brzmi już trochę lepiej. Czy to jest jakiś Barcola? O, to będzie ten! Eee, Ake? Ta, to będzie Ake, widzowie. Mam go już. Kupionego. Za swoje. On się w ogóle chyba dosyć często trafia, ale spoko. Fajnie, fajnie, że jest Ake, bo możemy zrobić teraz tak. Zamiana, mój Ake na sprzedaż. Kupiłem go za dwa tysiące osiemset. O, widzę, że nadal za tyle chodzi, więc idzie na licytację. Chcesz szybko i bezpiecznie zdobyć monety do swojej ulubionej gry? Odwiedź F Coins kropka G G, która oferuje najlepsze stawki na rynku. W zakładce Skupuj sprzedaży monet możesz łatwo wybrać kwotę, wpisując ją ręcznie lub przesuwając suwak. Strona oferuje nie tylko najlepsze ceny skupu i sprzedaży, ale także regularne giveawaye. Za każde zakupione pięćdziesiąt tysięcy coinów otrzymujesz jeden ticket na trwający konkurs. Kup sto tysięcy coinów, dostaniesz dwa tikety, a liczba ticketów sumuje się w nieskończoność. F Coins kropka G G używa najbezpieczniejszej metody transferu monet. Cała transakcja przebiega mega szybko, a w razie pytań możesz skontaktować się z działem wsparcia na live czacie, który znajduje się w prawym dolnym rogu strony. A co najlepsze, używając mojego kodu WEGORZ dostaniesz dziesięć procent bonusu do zakupu coinów. Sprawdź F Coins kropka G G już teraz i zgarnij więcej za mniej. I przechodzimy do tych trochę lepszych paczek. Tu jest dwanaście rzadkich złotych, w tym jedna gwarantowana ocenia osiemdziesiąt trzy plus. Ale że... O, jest walkout! Jest walkout! Środek obrony Brazylia! League One. To to może być?
To to może... Paris Saint-Germain! Marquinhos, widzowie, to będzie Marquinhos! osiemdziesiąt siedem! Kurde! Nie pasuje mi do składu, ale to jest bardzo dobra karta. osiemdziesiąt dziewięć obrony. Buchanan, Cygankow, Katakol, Fred. Dobra, o, jest Garnacho. Garnacho też fajnie. No ale Marquinhos. Marquinhos to jest ten zawodnik, na którego warto było czekać. Oczywiście jest on niewymienialny, a wymienialny chodzi za jakieś trzydzieści tysięcy, fajnie. I szczerze ja wam powiem, że już jestem zadowolony, bo oddało. Co by tu teraz otworzyć? Może otworzymy sobie te dwie. Mamy dwie paczki, gdzie są zawodnicy rzadcy, złoci, siedemdziesiąt pięć plus, więc otwórzmy je tutaj. E, myślę, że tutaj nie będzie walkoutu, a jednak jest. Jest to bramkarz francuski z Ligue jeden. Y, z Serie A, przepraszam. Kto to? Kto broni teraz w Milanie? Nie. O kurde! Kolejne osiem siedem! Widzowie! Coś, coś tu się, coś tu się wydarzyło dziwnego. Dwie paczki, dwa razy osiem siedem i to z paczki siedemdziesiąt trzy plus. I on tutaj, no, z dwadzieścia tysięcy. Ładnie. Takiego farta to ja dawno nie miałem, serio. Ale dobrze, otwórzmy sobie w takim razie jeszcze jedną siedemdziesiąt pięć plus. Tym razem już nie liczymy na walkout. Już nie ma szans, że będzie walkout. No i widzimy, że nie ma tego walkoutu, a trafił nam się, no, Ginter i Nilden. Dobrze, że jest magazyn duplikatów. Zawiera cztery rzadkie brązowe karty, cztery srebrne, strata, ta, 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 osiemdziesiąt jeden plus, tu jest gwarantowana jedna, a tą osiemdziesiąt jeden plus jest napastnik i to będzie Aubameyang. Dokładnie tak, jest Aubameyang, on jest dosyć tani, jest też Kolo Muani, Kolo Muani fajna karta, grywalna wbrew pozorom nadal, ale mamy lepszy skład. Zostały nam cztery paczki, gdzie jest trzydziestu zawodników i tu jest trzydzieści rzadkich, trzydzieści rzadkich, trzydzieści rzadkich i osiemnaście rzadkich. Więc zacznijmy sobie od tej, od tej paczuchy i liczymy na jakiś walkout. Czy... Kurde, tylu zawodników i nie będzie nawet walkoutu? Serio? Kogo my tu mamy? O jacie! Nie, no ta paczka to kompletnie nie oddała. No Dumfries szedł. W tunelu widzieliśmy Dumfriesa, ale hmm, średnio. Teraz mamy te paczki, gdzie jest osiemdziesiąt trzy plus, jest większa szansa na walkout i nie, nie tym razem. Znowu napastnik, tym razem Kolumbia. No, niestety nie mogę go wymienić. Szkoda, byłoby plus dziesięć tysięcy. Hudson Odoi, no takie, gdzieś to na pewno się przepali. Zostały nam dwie paczki, jedną z nich jest... O, walkoucik, idzie sobie dziewczyna, prawe skrzydło, Anglia, Premier League kobiece i będzie to pani z Manchesteru City, to jest dobrze. Jeżeli jest Manchester City, to może być dobre, to jest Kelly. Super tempo, strzały dobre, podania, dribbling, cudo. Ale już chyba ma kontuzję. No i tacy zawodnicy. No taka Kelly dziesięć koła warta. Ale my się cieszymy z tego względu, że to jest osiemdziesiąt sześć, więc będziemy mogli ją sobie przepalić w S B C. Ostatnia paczka i przydałoby się... Dobra, już widzimy, że nic specjalnego, nic tam nie świeciło. No, kilku gości do przepałki i to tyle. Swoją drogą wiecie, że możecie wykupić na tym kanale wspieranie za dwa złote? Sprawdź opis.
Czy ma tu kogoś dobrego? Jest Zieliński, jest Sasic, jest Pajor, jest Dybala, więc mamy tu troszkę Polaków. Więc śmiem twierdzić, że również gramy na Polaka. Sprawdźmy od razu Doku podanie, strzał, obrona! Silny strzał, ale wybroniony. Nunes wywalczył piłkę i źle podał. Groźna akcja mojego rywala. Dośrodkowanie niebezpieczne. Uff, zablokowane. Znowu rywal w moim polu karnym. Oj, niebezpiecznie! Zablokowany karny. Kurde, czasami klika się ten odbiór i oni kopią po nogach, no. Obrona! Przegrywamy jeden zero. Muszę wyłączyć te wahadła, bo przez to ja gram dwójką, max trójką z tyłu, bo oni mi się włączają i jest tutaj dziura później. Panie sędzio! Panie sędzio! I spójrzcie, nie mam nikogo tutaj na boku. Sprawdźmy, co się urodzi z tej akcji. My jesteśmy w polu karnym, strzał, poprzeczka! Ależ nie fart! Jeremy Doku! No i chyba trzy! Obok. Kurczę, te boki to mam tak rozwalone. Jak widzicie, Balde zawitał zamiast Robertsona. Szybszy. Szybszy, zwinniejszy, powinno wyjść na plus. Ale prostopadła, dlaczego taka dziura w obronie? Czemu Ake odpuścił? Kurde. Chyba nie uda nam się tu zremisować nawet. I tak jak mówiłem, przegraliśmy trzy zero. Tak prezentuje się skład kolejnego zawodnika, z którym gramy. Ehm, no, tutaj powiedzmy, że mamy szansę. <laughs> Na papierze jesteśmy lepsi, ale trzeba to udowodnić na boisku. Dlaczego nie mam obrony? No co tu się dzieje? Jaka dziwna przebitka! Jaki wylew Balde! Halo! Kunia mi taką bramkę strzela, ale co tu Balde zrobił? Oj, przebitka i możemy? Nie! I to jeszcze faulowałem. Nie no, Nunes, ty nie potrafisz strzelać, ty musisz podać, no właśnie. Rzut wolny z tej odległości bardzo często kończy się bramką i... Dobra, coś tu się dzieje. Jesteśmy w polu karnym. Kurde, ten Nunes, no. Okej, okej. Obrona. Czy uda się strzelić? No, to będzie miał piłkę. Ja ją mam pod nogą, strzał zablokowany. Naprawdę? Ja nawet nie chciałem nic mówić, bo myślałem, że to nie wejdzie. Przecież pierwszy strzał był giga słaby, a tutaj gościu mi bramę ładuje z wolnego. Oj, karny! Dobra, wywalczony karny, ale pamiętajmy, że jedenastka to nadal nie jest bramka. O tym właśnie mówię. Ej, miałem jakiegoś laga, że kliknąłem wcześniej. Ja pierniczę. Chciałem idealnie uderzyć, a nacisnąłem wcześniej, a tak jakby nie załapało tego. Załapało sekundę później. Dobre podanie do Katoto! Nie wierzę, co ona zrobiła. I to jest napastniczka osiemdziesiąt osiem overall. Zmarnowany karny, zmarnowane coś takiego. Jak ja mam to wygrać?
Może teraz strzelisz? Brawo! Co prawda całą robotę zrobił Doku. Katoto tylko musiała to wykończyć, ale nadal jesteśmy w grze. Katoto! Ale blisko. Przeciwnik w strachu wykorzystuje przerwę. Oj. I po raz kolejny dziura w mojej obronie, która tworzy się sama i to jest najgorsze, ale brawo Ake! osiemdziesiąta ósma minuta i tracę kolejną bramkę. Tragedia, tragedia, tragedia. Ech. Pojawiło się S B C potrójne ulepszenie osiemdziesiąt dwa plus, gdzie musimy dać skład osiemdziesiąt trzy. Zrobimy sobie to od razu, zobaczymy, może akurat będziemy mieli jakieś szczęście. Chociaż myślę, że dzisiaj już je wyczerpaliśmy. trzech osiemdziesiąt dwa plus i widzowie, mamy tutaj skipa, nic ważnego. Ej, dobra, jest Alaba. Szkoda, że to nie ten z S B C. Wypadałoby je zrobić w sumie, bo podobno fajnie się nim gra. Ale Alaba, przepalenie szrotu na takiego zawodnika fajnie. Hmm, widzę, że zostały mi jeszcze hybrydy ligowe. Ale to dużo roboty z tym jest. jedenaście lig i dwadzieścia siedem zgrania. Ciężko. Przyszedł czas coś wygrać. Oho, widziałem Palmera, gramy na Visca El Barca z herbem Bayernu Monachium. Z tyłu Los Angeles Galaxy. Jest tutaj Sommer, Akerbi, Nor, Trossard, Gakpo, Madueke. Od razu mamy rzut wolny, strzelamy i to jest bramka. jeden do zero do zera. A może jednak jeden do zera, chociaż ten Cody Gakpo na szczęście wolny i średnio strzela. Rzut rożny rozegrany, dochodzi do strzału przeciwnik, wyjdź bramkarz! Nie wierzę. Te rzuty rożne to inny wymiar. Myślę, że najlepiej się nie rzucać. jeden zero dla przeciwnika. Cole Palmer. Spróbujmy może czegoś takiego. Nie, Doku tego nie ma z daleka. Dobra, może teraz my strzelimy. Powinna to być bramka, ale nie jest. Mamy jeszcze akcję. Uderz. No nie wierzę. To powinna być bramka od razu. Z pierwszej piłki tamten strzał. Może teraz! Nawet nie skomentuję. Może tym razem środek, dlaczego? Ale niedokładności tutaj jest dużo. Nie no, teraz to musi być bramka. Sommer. Ake czerwona, za co niby? Jak go tam nawet nie było. Ale on jest wolny, dobra, wymieniamy go. Ja już nigdy więcej, dopóki nie kupię Rashforda, nie gram Nunezem. Jeżeli w następnej F C, czyli dwadzieścia sześć, będę chciał sobie kupić Nuneza na start, dajcie unsuba wtedy. Nie, nie dam się już na to nabrać, serio. A ja mu jeszcze ewolucję dałem. Nie wierzę, druga czerwona kartka. Za kliknięcie odbioru. Akanji, Ake, super, gramy bez dwóch obrońców środkowych. Teraz jeszcze brameczka z rzutu wolnego, ten mecz to jest tragedia. O, nie ma bramki.
I jest pierwsza bramka! W osłabieniu też się da! O nie, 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 nie. Gramy bez napastników, jakbyście pytali. No niestety, obrona. Myślałem, że tracimy bramkę. Ale dobra, lecimy w drugą stronę, my się go nie boimy. Mamy szybkich, przebojowych, tutaj bocznych, skrzydłowych, jak właśnie Doku, który jest w pojedynkę i chyba nic nie zrobi, ale dobra, rożnego też nie wywalczymy. Chyba muszę zacząć kryć od połowy po prostu, tam nie presujemy. Mane, Mane, Mane w polu karnym, Mane oddaje strzał w bramkarza w takiej sytuacji. Końcówka meczu. Końcówka meczu, dobij głową, kurde, brakuje tam takiego Ronaldo, który by doskoczył. W ogóle nawet nie sprawdzałem, ile Ronaldo kosztuje w tej Fifie. Udało się tutaj docisnąć remis. Oh, farcik. Myślę, że awans do kolejnej ligi zostawimy na kolejny odcinek, bo kurczę, no, ciężary, ciężary widzowie.